Vale, ok, ya van.
Okay, so let's go. When you leave the pit lane, please respect the, the white line. You will see that we put some cones around the track, on the corner, just to help you on the understanding of the track. First of all, double cone, it means where is the turning point of the corner. Then on the inside of the corner, you will see one cone that represents the where is the apex of the corner, and one more on the exit of the corner, okay? Next is a really long corner. Then we have, this is a braking point, straight, double cone, into the corner, right corner, and after that corner, immediately to the right, brake, straight, double cone, into the corner, and after we have a tricky section of the track, downhill, and then uh, as you can see, completely blind corner. Really important, you will arrive in fourth gear, double cone, touch a little bit the curve, maintain the steering wheel, and after that, completely, immediately, sorry, to the right. This is gonna be a really heavy braking point, double cone, into the apex. Then from here you can start to carry some speed, but please, after you reach the apex, you can start to accelerate gently, okay? No, not before. So now we are going to the pit lane. Okay. So also we recommend you to leave the, the car in sport mode. The performance is really well and it's fun for you also, and it's safe, okay? I also suggest you to go step by step. You will have two rounds, two rounds of three laps plus one cooling lap. Okay. When you see the finish flag, you are gonna start the, the cooling down lap.
I uwaga, teraz również ja zaczynam mówić. Witam zza kierownicy Toyoty G R Supry w manualu.
Okay. Now you will see my colleague Raul, which is at the end of the pit lane. Thank you.
Zaraz Wam poopowiadam o tym samochodzie, ale najważniejsze teraz jest to, że jestem tym samochodem na torze Monteblanco pod Sewillą i wolno mi zobaczyć, jak to jeździ, natomiast nie ma czasu na to, żeby, e, poodłączać wszystko tak, żeby było mi dobrze, a konkretnie odłączyć elektronikę, która mi się cały czas wcina i steruje mi silnikiem i jego obrotami podczas zmiany biegów i w górę, i w dół. A ja tego nie chcę, ale no najwyraźniej muszę. Jezu, jaką to ma moc! No i zauważyliście, że odcięło natychmiast. Nie lubię. No ale trudno. Sama w sobie zabawa tym modelem Toyoty, czyli nie oszukujmy się, konstrukcyjnie to jest B M W Z cztery. No to jest kawał tak niesamowitej frajdy. Jasne, ze wszystkimi zastrzeżeniami, które od początku do tego samochodu wszyscy mieliśmy, a mianowicie kierownica sprzed piętnastu lat, z B M W oczywiście, i no zdecydowanie gorsze wykończenia niż w B M W, ale no przynajmniej dzięki temu Toyota ma własny samochód znowu o nazwie Supra, znowu z rzędowym sześciocylindrowym silnikiem benzynowym, oczywiście trzysta czterdzieści koni i tak dalej. To wszystko wiecie, to są, e, dane powszechnie znane, nie ma co kombinować. Tu różnica jest, wydawałoby się, tylko jedna, A mianowicie, że zamiast seryjnej automatycznej skrzyni biegów mamy tu skrzynię manualną, czego B M W nie stosuje przy tym silniku. A nawet jeżeli, to najwyraźniej umowa o współdzieleniu samochodu, modelu, typu szeregu nie obejmowała skrzyni manualnej i Toyota musiała ją zrobić sama. I zrobiła ją sama de facto od początku, bo takiej skrzyni obaj producenci nie mieli, więc odbyła się swego rodzaju rzeźba inżynierów i uzyskano w ten sposób auto takie właśnie jak to, którym jadę, które jest z całą pewnością dużo trudniejsze w prowadzeniu, ale dla maniaków, petrolheadów pewnego typu jest to coś, bez czego sobie nie wyobrażają samochodu sportowego, a już na pewno jazdy po torze. Ja uważam, że jest to too much of heaven, ale trzeba przyznać, że zrobiono znakomitą robotę i, i prowadzi się ten samochód genialnie i pozwala
And cooling down lap. Thank you.
cool down lap, yes, i pozwala na rzeczywiście maksimum kontroli, a po odłączeniu tego elektronicznego nadzorcy, który pilnuje wyrównania obrotów między gazu i tak dalej, no podejrzewam, że byłby z tego naprawdę poważnie torowy samochód. Nie żebym ja to umiał w jakiś sposób naprawdę docenić, bo jazda po torze mnie tak nie jara, jak jazda po krętych drogach, tak jak na filmie o G R osiemdziesiąt sześć. A tutaj naprawdę warto sobie uświadomić, że mamy do czynienia z samochodem kompletnie innym, bo to nie była po prostu przekładka skrzyni. Tutaj zmieniono prawie wszystko w układzie przeniesienia napędu, a także W zawieszeniu, w nastawach zawieszenia, w ich elementach, w ich sposobie produkcji nawet. To jest zupełnie inne auto. I warto o tym pamiętać. W dodatku ono jest tańsze od e, bazowego z automatem. Tego bazowego, które ma o wiele więcej wyposażenia, o wiele więcej komfortu. No, luksusu również, bo jednak jazda z automatem to jest zawsze o wiele przyjemniejsza sprawa. Przyznam się, że tu nie oszalałem.
No handbrake.
Absolutnie nie jestem fanem tego urządzenia, ale doskonale potrafię zrozumieć ludzi, którzy z chęcią odejmą dziesięć tysięcy złotych od ceny bazowej, w zamian dostając auto lżejsze o trzydzieści pięć kilogramów
Remove the brake, please. The foot brake, thank you.
i z możliwością w pełni manualnego nadzorowania wszystkiego. Ale powtórzę, dla mnie ten samochód nie jest w najmniejszym stopniu czymś, czego bym pożądał. Chociaż normalnie Suprę bardzo, bardzo. Ale nie. Muszę uczciwie powiedzieć, dla mnie G R osiemdziesiąt sześć jest o wiele ciekawszym samochodem sportowym. O wiele. No w dodatku, jak zapewne zauważyliście, ja po prostu nie umiem jeździć po torze wyścigowym. To przede mną widać od razu czerwony napis Supra oznacza, że to jest samochód z manualną skrzynią biegów.
Sale ya blanco.
Pamiętajcie o tym. To jest ten tańszy. Dziękuję, do widzenia.